Coś mi w głowie kur... od wczoraj mówi, że szczepionkę mają. Śpię, buza się szczepionka. Coś mi mówi, że będzie szczepionka na covida. Co ty myślisz, będzie?
No od Gila Batesa ma być podobno, nie?
A,
No, ale to trzeba jakoś przetestować najpierw. Wiem, według mnie powinni to przetestować wszyscy politycy u nas.
no. Wszyscy?
Wszyscy. Jeśli przeżyją, to znaczy, że szczepionka jest bezpieczna.
A jak nie przeżyją, to kraj będzie bezpieczny.
O, no.
No, no. Powiedz mi, yy, yy, sam pijesz?
Nie, z tobą.
A, dobrze, no. Okej. Ostatnio jak zarabiałem na skrzyżowaniu.
No ale ty nie pracujesz przecież od trzydziestu lat.
Jak nie? To myję pszczółnicę, kurwa.